Dzień dobry moi drodzy, witam w pierwszy majowy dzień. Dzisiejszy komentarz jest dla mnie komentarzem takim no, dosyć wstrząsającym bądź co bądź, ponieważ dotyczy mm, tragedii, która pośrednio wynika, wydaje mi się przynajmniej, z trudnych relacji rodzinnych, międzyludzkich, gdzie wydawać by się mogło, że jakieś takie, wiecie, spiny rodzinne nie są czymś, co nie występuje, ale czasami być może jest tego zbyt wiele, bądź osoby, które uczestniczą w tych spinach, no krótko mówiąc, nie znoszą ich najlepiej. Czy tak było w tym przypadku? Nie wiem, ale będę na pewno zobowiązana Wam za Wasze pomysły na temat tego. A komentarz dzisiejszy chciałabym poświęcić osobie czternastoletniego Harleya Dilly, Dilliego, który mieszkał sobie w Stanach Zjednoczonych, w stanie Ohio, w Port Clinton dokładnie. Chłopczyk mierzył się z pewnego rodzaju problemami no, mentalnymi, jeśli można tak powiedzieć. Na pewno był osobą chorującą na autyzm, ale mimo tego nie miał problemów większych z funkcjonowaniem w społeczeństwie, przynajmniej tak twierdzą jego rodzice. Poza autyzmem no, cierpiał na A D H D, cierpiał na A D D, to jest zaburzenie opozycyjne buntownicze, tak to się określa, oraz na P T S D, czyli zespół stresu pourazowego, którego ponoć nabył w wyniku prześladowania przez swoją siostrę. Mieszkał z, z ojcem Marcusem Dilly oraz matką Heather Dilly. Zaginął dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tego dnia miał pójść po raz ostatni do szkoły. Po raz ostatni mam na myśli przed, przed przerwą świąteczną. Chłopczyk do szkoły nie chciał iść absolutnie, ale jego mama, cytuję, kazała mu ruszyć tyłek do szkoły i tyle. W związku z tym dziecko widziano o szóstej piętnaście rano, kiedy do tej szkoły wyszedł. No, jak się parę godzin później okazało, nie, nie, w ogóle do szkoły nie dotarł, o czym zawiadomiła telefonicznie nauczycielka chłopca. Ale mama nie bardzo się tym przejęła. Otóż jeszcze tego samego dnia, pod wieczór, gościła na imprezie, na którą była umówiona. Relacje z tej imprezy wrzuciła na swoje media społecznościowe, bawiła się świetnie, można powiedzieć, i zupełnie nie zwracała uwagi na to, że dziecka po prostu nie ma.
Nastał kolejny dzień, dwudziestego pierwszego grudnia, chłopczyka w domu nadal nie było, a jego zaginięcie, słuchajcie, zgłoszono dopiero o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dwudziestego pierwszego grudnia, czyli przeszło dobę po zaginięciu. Zgłosił jego zaginięcie jego ojciec Markus, który na pytanie, dlaczego <laughs> tak późno w ogóle zgłasza zaginięcie, stwierdził, że no, to jest zbyt długi czas, kiedy dziecka w domu nie ma, bo tak z reguły to się zdarzało już, że chłopczyk wychodził w piątek, wracał w sobotę, no ale wracał przed południem w sobotę, no a tu już zaraz północ, no a chłop, chłopca nie ma, więc no trochę ich to zastanawia, że go nie ma, w związku z tym to zgłoszenie. Oczywiście e, zaistniała rozmowa z tym ojcem, która dla mnie osobiście jest nieco szokująca, ponieważ zapytany przez policjantów o relacje, jakie łączyły go z dzieckiem, jakie panowały między, między nim a dzieckiem, no to określił te relacje jako trudne, a w ogóle <laughs> padły takie słowa, że no mieli z chłopcem jakąś relację. Tą jakąś relację określił jako to, że on wiedział, że to jest jego syn, a syn wiedział, że on jest jego ojcem. I na tym się zakończyło. No mnie to trochę <laughs> no, nie mieści się w głowie, no ale cóż, to nieistotne. A generalnie chłopczyk był dosyć godnym dzieckiem, miał swoje zainteresowania, bardzo interesował się grą Fortnite, miał swój kanał na YouTubie, kanał, który działał trochę two-way, czyli część, część publikacji na tym kanale dotyczyła tejże gry właśnie, natomiast druga część stanowiła swego rodzaju mm, taki pamiętnik, dziennik z życia codziennego Harleya. No i właśnie ta druga część tego kanału też no, dała parę informacji na temat tego, jak jego życie przebiegało, jak on funkcjonował w ogóle. I z tego, co udało się zarejestrować, bądź co mówił sam Harley, no okazało się, że te relacje rodzinne były no, nie do końca chyba sielankowe. No, na przykład zarejestrowała się mimochodem taka sytuacja, że Harley wy-, wylał jakiś tam napój, rozlał mu się po prostu, no co doprowadziło jego rodziców do szewskiej pasji, ewidentnie. Nagrało się, że używają słów niecenzuralnych w stosunku do niego, no i zrobiła się jakaś awantura o to w ogóle straszna. Co mnie osobiście zdziwiło o tyle, że po pierwsze to nie jest powód, wydaje mi się, do tego, żeby robić jakieś wielkie halo, a po drugie, no chłopczyk miał pewne problemy zdrowotne, więc jakby mogło mu się zdarzyć coś, jak, zrobić, no nie tak.
No, poza tym chłopczyk opowiadał na przykład taką sytuację, że któregoś dnia, kiedy wrócił ze szkoły, jego matka oczekiwała od niego, że gdzieś z nią pójdzie. On jej odmówił, powiedział, że ma dużo lekcji zadanych, chciałby je odrobić. Kobieta się zdenerwowała, zamknęła przed nim dom na klucz i kazała mu czekać na zewnątrz, dopóki nie wróci. Wyobrażacie sobie, dziecko wraca ze szkoły, może głodne, może jakieś, no i musi stać po prostu pod drzwiami, bo, bo mamusia się obraziła, że nie chce dziecko z nią gdzieś pójść. No, taka dziwna sprawa, prawda? No ale póki co te informacje jakby nie były brane jakoś szczególnie pod uwagę. Policja rozpoczęła tam swoje dochodzenie. Wiadomo, społeczność, sąsiedzi rozklejali plakaty, jacyś darczyńcy zaczęli składać się na pieniądze, które przeznaczone miały być na cele związane z zaginięciem Harleya. Z tego uzbierała się kwota dwudziestu tysięcy dolarów i tą kwotę wyznaczono jako nagrodę za wszelkie informacje na jego temat. No, w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku policja otrzymała cynk, żeby przeszukać pustostan, który znajdował się przy Fulton Street, zaledwie czterysta metrów domu, od domu Harleya, od domu rodzinnego. No i trzynastego stycznia dokładnie dwa tysiące dwudziestego roku policja udała się na tą, na tą opuszczoną posesję. Najpierw obeszli dom z zewnątrz, nie stwierdzili żadnych śladów włamania. Niemniej jeden z oficerów stwierdził, że może warto byłoby też wejść do środka i sprawdzić. Tak też się stało. Policja weszła do środka i na drugiej kondygnacji tego domu znaleziono odzież wierzchnią Harleya, a jakiś kawałek dalej jego okulary. Natomiast Harleya nie. No, zawiadomiono takich agentów, takiej agencji jakby odpowiednika F B I, takiej lokalnego odpowiednika. Ci agenci przyjechali na miejsce około siedemnastej czterdzieści pięć, ale no, <laughs> natknęli się na sytuację taką, że nie pozwolono im wejść do budynku. Czekali do osiemnastej trzydzieści, żeby zostać w ogóle wpuszczonymi przez policjantów, czego trudno wyjaśnić w zasadzie, czemu tak się stało. A policja robiła swoje czynności. Zainteresowano się kominkiem, który się w tym domu znajdował. Postanowiono go rozkuć. No i w kominie ujawniono zwłoki Harleya. Zwłoki, które były obnażone w zasadzie do bielizny. I chłopczyk sprawiał wrażenie, jakby stał w tym kominie po prostu.
A w międzyczasie dotarli już ci agenci, których wreszcie postanowiono wpuścić. Później okazało się, że niestety nie dane było im zbadać miejsca, zobaczyć sceny tego miejsca dokładnie taką, jaka ona była pierwotnie, ponieważ w międzyczasie policja poprzenosiła przedmioty, poprzewieszała, no i w zasadzie no nie było już możliwości pracować na pierwotnym wyglądzie tego miejsca. Przyjęto taką hipotezę, że Harley dostał się do tego komina po przewodzie antenowym od góry, od dachu. Przyjęto, że najpewniej tym kominem chciał dostać się do środka tego domu, ale po prostu utknął, ponieważ jego rozstaw ramion był szerszy niż średnica otworu komina. Przyjęto, że zaczął pozbywać się swoich ubrań poprzez wyrzucanie je przez otwór wentylacyjny komina celem zmniejszenia objętości swojego ciała. No ale nie wyszło. Kiedy ciało trafiło na sekcję zwłok, nie stwierdzono żadnych obrażeń zewnętrznych, na, poza, poza takimi, że tak powiem, które świadczą o ściśnięciu ciała, a jako przyczynę śmierci podano asfikcję, czyli po prostu niedobór tlenu w organizmie. No i oczywiście przekazano tę wiadomość rodzicom. W ogóle reakcje rodziców spotkały się z dość krytycznym odbiorem społecznym. No, postawa ojca, no to wiadomo, wprawiła wszystkich w osłupienie. Natomiast komentarz matki też nie bardzo się spodobał, ponieważ kobieta stwierdziła, że wszystko to to przez tą grę, którą dziecko grało, Fortnite, i że w zasadzie dokonał takiego wyboru, to dokonał. I to w zasadzie było na tyle. No, empatią nie powiało, przyznamy. I w zasadzie można było odnieść takie wrażenie, że nie bardzo rodzice się przejęli tym, że to dziecko zmarło. No. Przejęcia widać nie było. No i oczywiście cała ta sprawa do, do dzisiaj chyba budzi pewnego rodzaju wątpliwości, ponieważ są pewne niejasności, których nigdy nie wyjaśniono. No oczywiście zawsze możemy też liczyć na internetowe śledztwa. Ludzie, którzy no, lubią tropić takie sprawy, też i tropili tutaj. Na przykład parę rzeczy im się nie zgadza. I takie niejasności, które udało się ustalić, to jest na przykład taka sytuacja, że dopatrzono się, iż ciało w kominie było zwrócone w kierunku innym, niż wskazywały na to fakty.
Znaczy, będąc w tej pozycji, jak twierdzili internauci, chłopak nie mógłby wyrzucać swoich ubrań przez otwór wentylacyjny. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, która zastanawia, to to, że na tej drugiej kondygnacji odzież zwierzchnia, czyli jak rozumiem kurtka chłopca, znajdowała się w zupełnie innym miejscu niż jego okulary, co trudno było niektórym zrozumieć. Trzecia rzecz, która budzi dużo zastrzeżeń i wątpliwości, to brak dokumentacji fotograficznej policji po wejściu jej do tego budynku, czyli tego pierwotnego stanu tej sceny, którą zastano. No, poprzenoszenie przedmiotów przed przybyciem agentów. No, samo to, że agentów y, przetrzymano czterdzieści pięć minut przed budynkiem i nie pozwolono im wejść, też budzi sporo wątpliwości. Też wątpliwości budzi to, że ciało nie nosiło oznak obrażeń zewnętrznych, gdzie wydawać by się mogło, że, że no, zsuwając się czy przesuwając się w, no, w murowanym kominie, dziwi brak otarć, choćby otarć naskórka, no a nie było takowych. No i ostatnia sprawa, y, która zastanawia, to to, że to alibi Marcusa Dilly. Otóż ojciec zeznał, że był w pracy tego dnia, no i owszem, był faktycznie, tyle że w ca- na cały czas pracy przypada czterdziestopięciominutowa luka, której w żaden sposób mężczyzna nie jest w stanie wyjaśnić, co robił przez czterdzieści pięć minut tego dnia. No i na dokładkę internauci dopatrzyli się, że kolor cementu na fragmentach tego komina miały inny odcień, był inny odcień niż, niż pozostałej części, co sugerować mogło, że ktoś rozkuwał ten komin już wcześniej, po czym go zamurował ponownie. To, to tyle, jeżeli chodzi o te niejasności, które, na które zwraca uwagę internet, tu, tudzież, tudzież śledztwo. No a ja, no ja, dla mnie jest to w ogóle nie, nie mieszczące się w głowie. Przede wszystkim to, że zastanawiam się, jak to jest, kiedy ma się dziecko i dziecko znika z domu i nie ma tego dziecka prawie trzydzieści godzin, a ja nic nie robię. Znaczy nie szukam, nie dzwonię po kolegach, nie chodzę po sąsiadach, no nic kompletnie nie robię, idę, idę na imprezę.
To jest pierwsza rzecz, która mnie zdumiewa w tej sprawie. Druga rzecz, która mnie zdumiewa, to stosunek rodziców do tego chłopca, bo trudno mi tam znaleźć jakąkolwiek empatię do tego dzieciaka. Mam wrażenie, że w zasadzie jest jeden wielki foch. Ojciec, który nie mówi o więzi, który nie jest zrozpaczony, nie jest spanikowany, mówi tylko o tym, że ma z nim jakąś relację i to jeszcze na dodatek trudną. Matka, która w zasadzie twierdzi, że w zasadzie to sam sobie jest winien, bo trzeba było nie grać w jakąś głupią grę i że skoro dokonał takiego wyboru, to jego sprawa, bo tak to rozumiem, to, te wypowiedzi, też strzępki wypowiedzi. To są rzeczy, które dają bardzo mi do myślenia. Kolejna rzecz, faktycznie, kiedy myślę o braku obrażeń zewnętrznych na tym ciele, to wydaje mi się to nie, nierealne, żeby ich nie było. Bo jeżeli dziecko weszło z dachu i utknęło już na wysokości w tym kominie, na wysokości już wewnętrznych pomieszczeń, czyli przebyło tym kominem jakąś drogę i nie wyobrażam sobie, żeby nie miało obrażeń zewnętrznych. Chyba że nawet gdyby w, gdyby w, nie wiem, w bluzce to się odbywało, to i tak jakieś, przypuszczam, otarcia byłyby widoczne. Ja w ogóle zastanawiam się też nad tym, jak to jest możliwe, że to dziecko się w tym kominie rozbierało i było w stanie się rozebrać, zwłaszcza zdjąć bluzkę przez głowę i jeszcze na dodatek wykonać ruchy, żeby wypchnąć tą odzież przez okienko wentylacyjne. No, nie mieści się to w mojej głowie, bo moim zdaniem przestrzeni na to absolutnie nie było. I jak, I jak to się stało, jeżeli założenie było takie, że dziecko weszło od strony dachu, to dlaczego kurtka, okulary znajdowały się w ogóle gdzieś tam w pomieszczeniach na dole, jeszcze od siebie oddalone? To znaczy, jak to jest możliwe? Może dziecko nie weszło od strony dachu wcale. Może weszło od strony, nie wiem, okien, drzwi, ale z drugiej strony nie znaleziono śladów włamania, więc no, nie wiem, no chyba że przeniknęło przez ściany. No, no bo <laughs> jeżeli przyjąć jedyną drogę od strony dachu, to wydaje mi się, że no, <laughs> nie, nie jest to możliwe, żeby porozrzucać tą odzież i żeby w ogóle ją zdjąć z siebie w tej wąskiej bardzo przestrzeni kominowej.
Przetrzymanie agentów na zewnątrz, dziwna sprawa. Wiadomo, chyba nie jest tajemnica jakaś wielka, że lokalna policja, czy tam miejscowa policja nie przepada za agentami federalnymi, ale też nie słyszałam, żeby jakoś specjalnie chcieli utrudniać im śledztwa. Tutaj ewidentnie im utrudniono. No chyba że chciano coś zataić przed tymi agentami i celowo przetrzymano ich, żeby zaaranżować scenę inną niż zastano. Ale z drugiej strony rodzi się pytanie, kto miał w tym interes. No bo wtedy sugerowałoby to, że no, policja no, nie chciała tej sprawy rozwiązać, ale jaki byłby w tym interes, trudno powiedzieć. No, o relacjach rodzinnych mówiliśmy sobie na początku, no nie należały chyba do sielankowych, ale niewiele wiemy na temat jego relacji z rówieśnikami w szkole. Wiadomo tylko tyle, że dniu, w dniu zaginięcia chłopak do szkoły iść bardzo nie chciał yy, i podobno zdarzało się to częściej. Pytanie czemu? Bo chyba rodzice nie interesowali się tym właściwie w ogóle, dlaczego to dziecko unika tej szkoły. Być może było tam prześladowane, może mu dokuczano ze względu na jego ułomności, jeśli można to tak nazwać. I dlatego unikał tej szkoły. Trudno powiedzieć, nikt tego nie wyjaśnia. No i w końcu pytanie. Ponieważ sugestie internautów są takie, że ich zdaniem rodzice odpowiadają, a konkretnie jego ojciec odpowiada za pozbycie się chłopca w ten sposób i uważają, że został on włożony do tego komina poprzez rozmurowanie go, umieszczenie ciała w takiej, a nie innej pozycji, upozorowania miejsca zdarzenia, zamurowanie komina. Taka jest hipoteza internautów. Nie jest moim zdaniem absolutnie niemożliwa do, do zrealizowania oczywiście. I czy możliwe jest to też według Was? E, oczywiście, jeżeli chcecie pokomentować, to bardzo proszę. O ile nie porozjeżdżaliście się gdzieś tam po majówkach. No, bardzo lubię czytać merytoryczne komentarze, podkreślam, a nie komentarze typu, że w zasadzie to powinnam mieć kanał jak Stu i wyglądać może też jak Stu, nie wiem. No. W każdym razie, jeżeli, jeżeli macie jakieś merytoryczne komentarze, to bardzo proszę, zapraszam do komentowania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę odpoczynku i wszystkiego dobrego na te piękne majowe dni. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Pa!